Ta Ewangelia, choć jest krótka, jest bardzo treściwa. Niejednokrotnie Jezus powtarzał, że Królestwo należy do dzieci, żebyśmy stawali przed Bogiem jak dzieci, bo dzieci mają największą wiarę, potrafią najbardziej zawierzyć się Bogu z największym zaufaniem, takim bezgranicznym, że jeżeli Bóg coś obiecuje, jeżeli Bóg nas kocha, to tak jest. I wierzmy w to jak dzieci. Stawajmy jak dzieci i pozwólmy sobie też wierzyć w Boga tak, jakbyśmy byli dziećmi i wyobrażać sobie Boga tak, jakbyśmy byli dziećmi. Wyobrażać sobie Go jako tego dobrego Ojca, którego możemy kochać, który kocha nas. I pragnijmy właśnie tego namaszczenia poprzez ręce Jezusa, żeby Duch Święty działał w nas, a my jako dzieci Boże, żebyśmy mogli głosić Słowo Boże. Amen.